Witam wszystkich. Wszystko, co w tym filmie zobaczycie, to nie jest żadna porada inwestycyjna ani finansowa. Jeżeli potrzebujesz takich porad, zgłoś się do doradcy, który specjalizuje się w tej branży. Wracając do tego, co tutaj gdzieś tam dalej rozgrywam, to tak jak no gdzieś tam mi się wydawało, że po takim gdzieś wybiciu będzie jakaś tam korekta. Nie grałem shorta, zagrałem tutaj longa w celu, jakbyśmy wrócili do te 93,5, coś takiego, ale jak ustawy po prostu zagrałem tutaj, powiększyłem pozycję, tu gdzieś miałem stop lossa, troszeczkę wyżej, chyba dolar wyżej, żeby tam tylko opłaty pokryć. No i po prostu ta cena poszła do góry, mnie wtedy nie było przy kompie, także nie przesunąłem stop lossa wyżej. No i gdzieś to wróciło i tam wybiło, no powiedzmy na zero. To samo stało się na Etherze. Na Etherze tak samo weszłem, podwoiłem pozycję, tak, czy tam zagrałem większą, dołożyłem i tak samo wybiło się. I no ja tylko tego pierwszego stop lossa zdążyłem ustawić, a potem odeszłem, to tak widać szybko dosyć było. No i gdzieś tam też mi wybiło, dlatego względem ostatniego dnia, bo to na koniec dnia mi wyszło tyle, 308, to tam no jakiejś rewelacji nie ma. Jest 1,5 dolara wyżej, na razie czekam, zobaczymy, co się stanie. Uważam, że no może się osuniemy. Tu się te średnie przecięły, nie widać, żeby to miało zamiar wzrastać na przykład na Etherze. Ether wygląda ogólnie lepiej niż Bitcoin. I tutaj tak samo. Teraz odbiliśmy się ewidentnie gdzieś tam od zielonej linii trendu, który gdzieś tam się wyklarował. Ciężko powiedzieć, co teraz rynek zrobi. Jesteśmy w takim tacy zawieszeni trochę. Na 4-godzinówce no wygląda to w sumie neutralnie. Może góra, może dół. Ciężko powiedzieć. Na dniowym wykresie, no to tutaj żeśmy wybili. No ta świeczka to była duża. No i teraz czekamy. Ja myślę, że się zacznie wszystko rozwiązywać już niebawem, bo jest chwilę przed 12. A zazwyczaj tak jest, że około 13, 14 wszystko zaczyna się klarować, kierunek i w ogóle. Także obstawiam, że lada chwila się dowiemy. Przynajmniej będą jakieś wstępne sygnały. Chociaż to już całość może sugerować odwrócenie. To znaczy mieliśmy wbicie, próbę wyjścia z powrotem na te 94, 95 może nawet, ale bardzo szybko było to zjedzone.
I to może sugerować, że taki szybki powrót jeszcze niżej na Bitcoinie, na tej 15-minutówce, że tam no nie ma siły, żeby pójść wyżej i raczej albo ta korekta się rozwinie, albo trend boczny się rozwinie i będzie ta cena trzymana przez dłuższy czas, albo po prostu spadniemy. Jak to wygląda dalej? Wczoraj dosyć musiałem niefortunnie skończyć. No na Etherze żeśmy przebili, ale na tygodniówce, no ale gdzieś tutaj na dniowym wykresie, o, żeśmy przeszli, czyli gdzieś tam 2 dni zwłoki takiej, małych ruchów i zejścia w dół, może też na Etherze jest w miarę normalne, ale co się ciekawego dzieje? ETH to mnie ciekawi, no bo tutaj no naprawdę to widać siłę Ethera. Ether wychodzi z tego kanału i to już tak jak przypuszczałem, czyli gdzieś tam zretestuję i szybkie wyjście. No zobaczymy, czy tu się to powrócimy do tego poziomu, gdzie żeśmy się wcześniej odbili, te 3, 3, 4, czy polecimy już wyżej na poziom na przykład 3,8 albo i nawet gdzieś do górnej tej bandy. Wydaje mi się, że będziemy tak wracać, a potem będą gwałtowniejsze odbicia. Chociaż dzisiejszy dzień to wydaje mi się, że pokaże. No tygodniówka też wygląda ciekawie, bo wiadomo, że tu jeszcze nie ma co oceniać, no ale wyszliśmy niby wyżej, nie utrzymaliśmy się na tej dniowej, ale no jakby to były dwie świeczki na przykład dniowe, wzrostowe, no to myślę, że byśmy się zamknęli, ciężko by było tą cenę spuścić niżej, a ja obstawiałem jednak, że będziemy mieli mały trend wzrostowy i zejdziemy z powrotem, być może nawet do minimum. Nie wiem, czy to się stanie. Wydaje mi się, że im wyżej utrzymujemy się powyżej zakończenia tej świeczki, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że nie wiem, w piątek w jeden dzień ściągnie nam 10 tysięcy na przykład dolarów w dół na Bitcoinie. Wydaje mi się, że to jest coraz mniej prawdopodobne, ale to tylko w mojej ocenie. I pomimo to, że miałem taki plan, aby rozgrywać gdzieś tam shorta w tym kierunku, to coraz bardziej się zastanawiam, czy to nie jest ryzykowne, żeby w tym tygodniu nastawiać się już na shorta. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak się przetną tu godzinówki, to może będę czekał na odbicie. Jak będziemy odbijać, to może spróbuję złapać shorta, żeby gdzieś tam spróbować wyjść niżej. Możliwe, choć nie jestem tego pewien. Jak wygląda to tak? Wczoraj jeszcze sobie wpisałem. Dzisiaj na razie jeszcze nic nie ma. Kurde, no średni procent po prostu jest naprawdę duży i tego się nie spodziewałem, że będzie mi tak dobrze szło na chwilę obecną. No ale zobaczymy, bo No to wszystko jest na początku, gdzie małą kwotą mi się przynajmniej bardzo łatwo gra. Ale jak dochodzimy gdzieś tam do tego 1000, 1200, 800 na przykład dolarów, to ja już mam problem, bo tu stosunkowo są duże pozycje przy kwocie 100 dolarów, stosunkowo dużą pozycję otwieram. Jak tą pozycję zwiększam wraz ze wzrostem kapitału, to po prostu u mnie pojawiają się dziwne rzeczy, które no po prostu normalnie nie robię. I stąd taki podział, bo normalnie przy 1000 dolarów to już tam 6 eterami otwartymi potrafiłem mieć. I no cały czas na to zerkałem. Widziałem tą stratę, potem zysk, czasami zamykałem, potem znowu odbijało. Jakieś głupie rzeczy, które na przykład teraz nie robię. Albo nie ustawiałem stop lossów, myślałem, że pójdzie wyżej i czemu nie ustawiałem na zielonym? No to głupie. Takie jakieś inne rzeczy robiłem. Mam nadzieję, że to mnie ogólnie ta taktyka trochę przystopuje. Jak dojdziemy do 600, do 900 dolarów, to 300 wypłacę na portfel zewnętrzny, żeby po prostu w razie drastycznego powrotu utrzymać się. To znaczy mieć czy wrócić jeszcze i grać po prostu ponownie, a przy okazji, żebym nie widział tego też tak na portfelu, może to zadziała bardziej pozytywnie na mój tok myślenia i po prostu będę mniej popełniał błędów. Dobrze, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia jutro bądź pojutrze, w zależności jak rynek się ułoży. Miłego dnia.